Witajcie, dzisiaj drugi tydzień podsumowania Tomboli 2013 maj. Myślę, że będziecie zadowoleni, ale na początku spytam was się, jak wam w ogóle idzie ta tombola, bo jak mnie zauważycie, zaraz wszystko się dowiecie. Idzie wspaniale i myślę, że otwieranie 6 kont codziennie tomboli to jest po prostu moja jedyna szansa, żeby wejść do gry. Ulubione rzeczy oczywiście dropią, przede wszystkim poty. Poty. Niebieskie, czerwone, zielone, fioletowe, ale też zdarzają się te śmieszne znaki, ale również inne przedmioty takie jak Flej, Yao, Z czy pieczone amury. Myślę, że tombola jest dosyć udana w tym roku. Mogłoby być o wiele lepiej i myślę, że będzie lepiej. A i tak jeszcze jedna maska emocji, jak ma 0 godzin, można jeszcze tańczyć. I wiecie, jak się nie zdejmie, to nadal można to robić. Więc jest dosyć zabawnie. Czyli jest kolejny bóg. Numer 2245. Gdzieś tak na oko by było. Okej, a wy się pochwalcie, jak wam idzie otwieranie tych nowych, to znaczy wiecie, zbieranie tych wszystkich zabawek. Ma ktoś już z was tego babao? Bo mnie się chyba raczej nie uda go zdobyć. Nie mam żadnych w ogóle szans, nadziei. Chociaż na nagrodę główną też już raczej nie liczę. No, widzicie, kolejna rzecz, Małż. Myślę, że to jest dobry znak. O, 3 symbole uzbierane. Teraz mógłbym losować, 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 ale po co? Wolę KD uchylenia plus 4. Zastanawiam się w ogóle, czy wylosuję chociaż jeden smoczy zwój, żeby było, wiecie, jakaś kasa dla zabawy. Bo może by, wiecie, się wykupiło wszystko i miało na tombolę. Chociaż wątpię w to. Przy moim szczęściu naprawdę. No, liski chyba mnie lubią bardzo, bo białe przede wszystkim. Ale Azrael też czasem poleci dłuższe drzewa, czy jakoś tam zwie. Tombola majowa. Bardzo przyjemna. Udana. Ja wiem, się okaże gdzieś tak w okolicach 31 maja. Tak, maj ma 31 dni, więc jeszcze jest trochę czasu. Dzisiaj jest dzień 13, więc proszę was. To by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia i trzymajcie się ciepło. I pochwalcie się przede wszystkim, jak wam idzie tombola.